Czas na bajkę. Aniela i automat do oranżady z P R L. Aniela miała dziewięć lat i łatwo było ją poznać. Po wiecznie skrzyżowanych rękach, przewracających się oczach i słynnym westchnieniu. Serio? Była dziewczynką, która miała wszystko. Nowy tablet, rolki, smartwatcha i pokój z lampkami ledowymi. Ale mimo to wiecznie narzekała. Lody były za miękkie, huśtawki za wolne, a zupki babci takie sobie. Ja się po prostu nudzę w życiu, powiedziała kiedyś poważnie, jedząc lody na dachu galerii handlowej. Tego dnia w wakacje, kiedy słońce wlewało się do kuchni jak miód, mama Anieli postanowiła powiedzieć dość. Masz wyjść do parku, bez telefonu, bez tabletu i bez marudzenia przez godzinę, powiedziała surowo. To już lepiej zamknijcie mnie w piwnicy, odburknęła Aniela, ale poszła. Szła powoli, z nosem spuszczonym na kwintę. Po drodze policzyła, że w parku nie będzie nic ciekawego. Żadnych superbudek z goframi bąbelkowymi, koleżanek też nie spotka, bo siedzą sobie teraz na wczasach all inclusive. Po wejściu na główną alejkę stwierdziła: no i co, park jak park. Drzewa, dzieci, nuda, klasyka. Na ławce siedziała pani z książką. Obok chłopiec rzucał patyk psu. Po drugiej stronie dwie dziewczynki skakały w gumę, ale Aniela tylko skrzywiła się. Żeby jeszcze coś tu było, coś innego, coś fajnego, coś, co nie jest jak z podręcznika do przyrody. Burknęła sama do siebie. I wtedy to zobaczyła. Stał przy bocznej alejce tuż za krzakiem jaśminu, jakby był tam od zawsze. Ale nikt go nigdy nie zauważył. Czerwony automat, nie z dotykowym ekranem, bez opcji płatności zbliżeniowo. Po prostu wypukły napis oranżada, metalowe pokrętło i dziwna szczelina przypominająca miejsce na kapsel. Aniela podeszła ostrożnie. To jakiś żart? Zapytała sama siebie. Kto jeszcze pije oranżadę z automatu? Obejrzała go z każdej strony. Nigdzie nie było miejsca na kartę, monetę, kod. Totalny złom, mruknęła, ale nie mogła się powstrzymać. Dotknęła pokrętła, chłodne, metalowe. Przekręciła je powoli. Wewnątrz coś zaskrzypiało. Maszyna zadrżała, jakby obudziła się z długiego snu. Z jej środka dobiegło dzyń, dzyń. A potem błysk. Świat nagle się zatrzymał. Niebo przygasło. Ptaki zamilkły. Trawa zafalowała jak w filmie. A potem cisza, ciemność, światło i zupełnie nowy świat. Aniela otworzyła oczy, mrugnęła raz, potem drugi i jeszcze raz dla pewności. To już nie był park, ani alejka z krzakami, ani ławka, na której starsza pani czytała książkę.
Stała teraz na czymś, co wyglądało jak szeroki chodnik między ogromnymi, szarymi blokami. Ściany budynków były łuszczące się, gdzieniegdzie obdrapane. Balkony pełne dywanów rozwieszonych na poręczach. Na jednym suszyła się pościel, na drugim siedział mężczyzna w podkoszulku i patrzył w przestrzeń z gazetą w ręku. Wokół unosił się zapach gotowanego bigosu, przypalanej zupy i czegoś dziwnie znajomego, choć nie do końca przyjemnego. Aniela poczuła, że wszystko jest nie tak. Z trzeszczącego głośnika zamontowanego na słupie płynęła melodia. Jakaś skoczna, z akordeonem i chórkiem. Przed nią przejechał czerwony samochód. Malutki, kanciasty, maluch. Na ścianie sklepu wisiał plakat. Święto pracy. Wszyscy na pochód. Kupujesz polskie, wspierasz ojczyznę. Ale co to za dziwna plansza z Minecrafta? Wymamrotała Aniela. I wtedy obok niej coś zaszurało. Z krzykiem przejechał chłopak na hulajnodze. Nie takiej jak ze sklepu, tylko jakby zrobionej z kawałka deski i metalowych kółek od wózka sklepowego. Skrzypnęła, zgrzytnęła, zatrzeszczała i ledwo wyhamowała. Aniela aż podskoczyła i cofnęła się odruchowo. Ej, prawie mnie przejechałeś! Krzyknęła. Chłopak zawrócił w miejscu, zeskoczył z pojazdu i uśmiechnął się, jakby zupełnie nic się nie stało. No i co z tego? Przecież nie wpadłem na ciebie. A ty w ogóle skąd jesteś? Miał koszulkę z bolkiem i lolkiem, spodnie z szeroką gumką i trampki z dziurą na dużym palcu. Włosy potargane, jakby dopiero co zeskoczył z drzewa. Oczy błyszczały. Takie oczy ma ktoś, kto właśnie skończył najlepszą zabawę dnia i zaraz wymyśli kolejną. Ja jestem Aniela, Jurek, powiedział i wyciągnął rękę, ale natychmiast ją cofnął. Później się przywitamy. Najpierw pytanie. Grasz w kapsle? W co? No nie. Jęknął teatralnie. Ty chyba naprawdę jesteś z innego świata. Chodź, pokażę ci podwórko. Złapał ją za rękaw i ruszył przed siebie tak szybko, że Aniela prawie potknęła się o własne stopy. Przeskoczyli przez niski płotek, ominęli śmietnik, zjechali po zjeżdżalni na skróty, dosłownie, i po chwili byli na podwórku jak z bajki. Po jednej stronie trzepak. Dzieci się na nim huśtały, zwisały głową w dół, ktoś próbował robić fikołka. Po drugiej stronie boisko z nierównego asfaltu i dwie bramki złożone z plecaków. Jak piłka poleci w krzaki, to rzut rożny, rzucił Jurek. I nie dyskutuj, bo u nas zasady ustalamy razem. Za trzepakiem była ławka. Na niej chłopiec siedział z kredą i rysował na chodniku tor. Zakręty, proste, zygzaki. Obok pudełko pełne kapsli. Tego nie ma w żadnej grze, powiedział Jurek z dumą. To nasza formuła kapsel.
A dziewczyny też grają? Zapytała Aniela trochę niepewna. No pewnie. Basia z trzeciej klatki zawsze wygrywa. Ale dziś jej nie ma, więc masz szansę. Wszyscy poruszali się szybko, swobodnie, z głośnym śmiechem i bez najmniejszego wstydu. Aniela czuła się, jakby ktoś nagle wrzucił ją w film. Dziwny, hałaśliwy, trochę brudny, ale strasznie wciągający. I ani razu nie usłyszała. A masz ładowarkę? Najpierw wybieramy kapsle, rzucił Jurek, klękając przy pudełku pełnym metalowych nakrętek po oranżadzie, Pepsi z Peweksu i czymś, co wyglądało jak musztarda. Wybieraj, musi być z duszą, powiedział z powagą. Z duszą? Zobacz, ten ma plastelinę w środku. Cięższy, lepszy do zakrętów. Ten z kolei wypolerowany, super szybki, ale trudniejszy do opanowania. A ten? Ten ma dziurkę, czyli lata jak wariat. Ale jak umiesz, wygrywasz wszystko. Aniela sięgnęła po jeden srebrny, lekko wygięty. A ten? Klasyk. Czysta jazda. Dawaj, układamy się na start. Na chodniku kredą narysowany był tor, wijący się jak rzeka z ostrymi zakrętami, prostą jak lotnisko i jedną dziurą pułapką w środku trasy, czyli kamykiem zatopionym w asfalcie. Startujemy stąd! Jurek ustawił kapsel. Pstrykasz tak, żeby nie dotknąć ręką, tylko zgiętym palcem. Jak wypadniesz, wracasz do poprzedniego miejsca. A jak uderzysz w czyjś kapsel... No cóż, wolno. Ale będzie cię gonić do końca gry. Łatwizna, uśmiechnęła się Aniela, ale wcale nie była pewna. Pstryk. Kapsel poleciał i uderzył w zakręt, odbił się i stanął. O nie! Jęknęła. Ale się ślizga! Spoko. Pierwszy raz zawsze tak wygląda. Teraz ja. Jurek pstryknął swój kapsel i przeleciał dwa razy dalej. Dzieci krzyknęły. Woohoo! No nieźle, Juras! Dawaj nowa, pokaż pazur! Gra zrobiła się głośna, szybka, śmieszna. Kapsle fruwały po chodniku, ktoś krzyczał faul, ktoś inny doładowanie, cokolwiek to miało znaczyć. Aniela wciągnęła się totalnie, śmiała się, dopingowała innych. Po trzeciej rundzie weszła w finał. Po czwartej wygrała. Mam! Krzyknęła, gdy jej kapsel dojechał do mety jako pierwszy. Mój pierwszy raz i wygrałam? Dzieci klaskały, ktoś przybił jej piątkę, a Jurek tylko się uśmiechnął. Wiedziałem, masz kapslowe D N A. To co teraz? Zapytała. Trzepak? Odpowiedzieli wszyscy naraz. Na trzepaku już wisiały dwie dziewczynki głową w dół. Jeden chłopak kręcił się dookoła, łapiąc rurę nogami. Masz odwagę? Rzucił Jurek. A wyglądam, jakbym nie miała? Aniela podwinęła rękawy i wskoczyła. Najpierw ostrożnie, potem pewniej.
W końcu wisiała obok innych, śmiejąc się jak szalona, z włosami opadającymi jej na oczy. Nie wierzę, że to robię, krzyczała z zachwytu. Trzepak skrzypiał, ktoś upadł w trawę, inny zawisł jak szmaciana lalka. Było gorąco. Było śmiesznie. I pierwszy raz od dawna Aniela poczuła coś dziwnego. Nie myślała o tablecie, galerii handlowej, ani o koleżankach na wypasionych wakacjach, ani przez sekundę. Nauczyła się robić fikołka na trzepaku, po kilku nieudanych próbach i lekkim lądowaniu na pupie w trawie. Dzieci klaskały, ktoś krzyknął: ale masz obroty! I wtedy z klatki obok rozległo się wołanie: Basiu, chodź do domu, rzucili papier toaletowy do sklepu. Basia zeskoczyła z trzepaka w sekundę. Lecę z mamą na dyżur. Jak nie stanie się w kolejce teraz, to będzie tylko ocet. Aniela spojrzała na Jurka z pytaniem w oczach. Skąd ty się urwałaś? Przecież papier jest jak złoto. A jak się uda trafić różowy, to już luksus. A jak nie, zostają tylko gazety. Ryknął śmiechem Rysiek. Aniela roześmiała się i po prostu zaakceptowała ten świat. Z całym jego absurdem. Bo był prawdziwy i ciepły i dziwnie cudowny. Po szaleństwach na trzepaku Jurek uniósł brew i spojrzał na Anielę tajemniczo. Teraz pora na coś naprawdę specjalnego. Co? Jakieś tajne laboratorium z kolą w proszku? Prychnęła Aniela, patrząc podejrzliwie. Prawie. Chodź, pokażę ci nasz najpilniej strzeżony skarb. Poprowadził ją między blokami, przez dziurę w płocie, aż dotarli do jakiegoś dziwnego placu. A tam, na środku stał automat z oranżadą. Czerwony, masywny, z metalowymi przyciskami i szyldem. Napoje chłodzące, zdrowie i odświeżenie. Myślałam, że takie rzeczy są tylko w muzeach, szepnęła Aniela. Co? Dziwna jesteś, serio. Ja tu jestem codziennie, dodał Jurek z dumą. Masz kapsel? Aniela wyjęła z kieszeni swój srebrny kapsel, ten sam, którym wygrała wyścig. Mam. Jurek wrzucił go do maszyny. Automat zagrzechotał, zasyczał, wydał charakterystyczne psss i napełnił grubą szklankę z wypukłą kratką pomarańczową, lekko pieniącą się oranżadą. Tylko uważaj, szepnął. Szklanki są na wspólny użytek, każdy po łyku. I? Fuj? Tak było zawsze. Wzruszył ramionami. Ale jak chcesz, to możesz wytrzeć bluzką.
Aniela spojrzała na szklankę. Miała uczucie, jakby trzymała coś z innego świata. Właściwie dokładnie to robiła. Wzięła łyka i nagle poczuła bąbelki uderzające w podniebienie. Smak pomarańczy, ale nie sztucznej, tylko jakby z syropu babci. Zapach słodko-kwaśny, od którego aż ślinianki zaczęły pracować. To nie jest oranżada, to jest magia, powiedziała cicho. Mówiłem, że to złoto. Uśmiechnął się Jurek. Dzieci siedziały w kółku, każdy brał po łyku, przekazywał dalej, komentował jak znawca. Ta dzisiejsza trochę bardziej musuje niż wczoraj. Rzucił chłopiec z piegami. Ale nie aż tak jak w poniedziałek. Wtedy waliła po nosie. Parsknęła dziewczyna z warkoczami. Aniela spojrzała na nich wszystkich. Brudne kolana, potargane włosy, szczere śmiechy i pomyślała, tu nikt nie potrzebuje lajków, by czuć się ważny. Słońce powoli zaczęło chować się za bloki. Niebo zrobiło się pomarańczowe, jak ta oranżada ze szklanki. Na chodniku kreda była już rozmazana, a trzepak skrzypiał ciszej niż zwykle. Wiatr poruszał firankami w oknach. Dzieci po kolei kładły się na trawie. Bez koców, bez poduszek, po prostu tam, gdzie było miejsce. Jurek rozłożył ręce jak samolot. Wiesz, że jak tak leżysz i patrzysz w niebo, to można zobaczyć satelitę? Rzucił w przestrzeń. Serio? Zapytała Aniela. No, może nie dziś, ale czasem się udaje. Aniela położyła się obok, patrząc w górę. Nad nimi latały jeżyki. W oddali szczekał pies. Gdzieś z klatki schodowej dochodził dźwięk radia. Ktoś słuchał lata z radiem. U nas. W moim świecie. Dzieci tak nie leżą, powiedziała cicho. To co robią? Siedzą w domach, grają w gry, przesuwają palcem po ekranie. Dziwne, odparł Jurek. A z kim się wtedy śmieją? Aniela milczała. Długo. W końcu odezwała się z lekkim uśmiechem. Może z nikim. Obok ktoś szeptał. Jutro gramy w dwa ognie. Albo robimy bazę z kartonów. A może znowu wyprawa do spożywczaka? Słyszałem, że ma być dostawa gum turbo, to się powymieniamy autami. Nikt nie planował siedzieć sam. Nikt nie pytał, a po co? Wszystko było robione razem, po swojemu, bez grafiku, bez aplikacji. Aniela poczuła coś, czego wcześniej nie znała. Bycie częścią, nie grupy na czacie, nie followersów, tylko zwykłej bandy dzieciaków z podwórka. Spojrzała na Jurka. On też patrzył w niebo i uśmiechał się, jakby wszystko było na swoim miejscu. Aniela położyła obok siebie kapsel, jeszcze ciepły od słońca.
Aniela nie wiedziała, ile leżała w trawie. Słońce już dawno zaszło, a na niebie pojawiły się pierwsze gwiazdy. Jurek wstał i przeciągnął się. No dobra, chyba pora się zbierać. Jutro też jest dzień, powiedział z uśmiechem. Dzieci zaczęły rozchodzić się do swoich klatek. Ktoś zabrał kapsle, ktoś zgarnął szklankę z oranżadą. Na trzepaku zawisły ostatnie ślady dnia. Porzucona guma do skakania, sweter, kijek z tasiemką. Aniela spojrzała na swój kapsel. Trzymała go w dłoni tak mocno, jakby miał się za chwilę rozpłynąć. Spojrzała na Jurka. Dziękuję, powiedziała cicho. Za co? Za wszystko. Za pokazanie, że to, co wydaje się stare, może być lepsze niż nowe. Może być prawdziwe. Jurek tylko się uśmiechnął. Może jeszcze kiedyś wpadniesz. Aniela skinęła głową. Powoli ruszyła w stronę miejsca, gdzie to wszystko się zaczęło. Tam, przy murku, między krzakami, stał ten sam czerwony automat. Cichy, nieruchomy, ale jakby czekał właśnie na nią. Obok leżał jej smartwatch, zakurzony, lekko porysowany. Zupełnie jakby przeleżał tu całe dziesięciolecie. Aniela wzięła go do ręki. Spojrzała ostatni raz za siebie. Cisza, bloki, trawa. I to uczucie, że naprawdę była gdzieś, gdzie czas płynął inaczej. Przekręciła pokrętło. Zawirowało. Była znowu w parku. Zieleń wydawała się jaśniejsza, ptaki głośniejsze, a świat trochę mniej oczywisty. Automatu nie było, tylko trawa, zwykła alejka i ławka, na której wciąż siedziała pani z książką. W domu mama zapytała z lekkim przekąsem: no i jak było? Nuda jak zwykle? Aniela spojrzała na nią inaczej niż zwykle. W dłoni ściskała kapsel. Najlepszy spacer w życiu, odpowiedziała szczerze. A co tam masz? Pamiątka. Z innego świata. Albo może z tego samego, tylko sprzed czasu. Mama uśmiechnęła się, ale nic nie zrozumiała. Aniela jeszcze długo tego wieczoru siedziała przy oknie. Myślała o Jurku, o trzepaku, o oranżadzie ze wspólnej szklanki i o tym, że czasem, żeby coś docenić, trzeba się zgubić w czasie. Czasem najzwyklejsze rzeczy okazują się najcenniejsze. Bo prawdziwe wspomnienia nie mają pikseli, mają zapach oranżady, smak śmiechu i ślad kapsla w dłoni. Dziękuję, że nas słuchacie i subskrybujecie, to dodaje nam skrzydeł.